Cześć, mam na imię Daniel, jestem menadżerem firmy AIRMEON. Znajdujemy się w symulatorze Boeinga 737-800. W krótkich odcinkach postaram się trochę przybliżyć, jeśli chodzi o pracę pilota oraz sterowanie samym samolotem. Więc zapraszamy na kolejne odcinki, a dziś powiemy sobie o wolancie, który znajduje się na tym samolocie. To jest ten oto przyrząd. Działa w ten sposób, że pilot, który chce unieść samolot, ciągnie wolant do siebie, powodując wtedy napływ siły nośnej, dzięki czemu samolot się unosi. Jeśli chcemy zniżać samolotem, odpychamy wolant od siebie, powodując pochylenie dzioba. Jeśli chcemy skręcić w lewą stronę, to analogicznie skręcamy w lewą stronę. Jeśli w prawo, no to w prawo. Myślę, że więcej szczegółów i konkretnych informacji na ten temat możecie dostać u nas w siedzibie naszej firmy w Szczecinie. Serdecznie Was zapraszamy. Pozdrawiam, cześć. Można. Chowaj na podwozie.